Keysi rusza się fenomenalnie. Na tym etapie mamy inny grafik, ale szczerze mówiąc, nie mogę doczekać się współpracy.
Denver? Tak, czekam na to spotkanie.
Tymczasowo podzieliliśmy się pracą. Oskar ćwiczy z mimozami, ja pracuję z Aturi. Nie, nie mam ulubieńców. Może mam słabość do Denver, najbardziej na mnie reaguje. Reszta chyba nie rozumie moich preferencji muzycznych. No, czasami jestem bezsilna. Ostatnio czuję, że się rozmijamy.
Szczerze mówiąc, wszyscy wiemy, że Małgorzata i Oskar są tu tymczasowo. Większość czasu spędziłyśmy z Dorotą. Teraz wszystkie jesteśmy fankami Freddiego Mercury'ego. Porusza nas jego historia. Identyfikujemy się z nim.
Jakie ulubione występy, jakie ulubione utwory związane właśnie z Queenami i z Freddiem?
Wiesz co, kocham wszystkie, tak naprawdę. I Wembley, i Budapeszt, i Rio, i ten jego piękny występ na Live Aid, gdzie był naprawdę gwiazdą i to był jego tak naprawdę ostatni piękny występ. Także wszystko, wszystko po prostu kocham w jego wykonaniu. Jego głos, jego ruchy, jego gesty, to, że kochał kwiaty, to, że kochał koty, kochał zwierzęta. Był niesamowicie wrażliwym człowiekiem, wspaniałym artystą. Wszystko w nim było po prostu idealne.
Queen, Live at Wembley Stadium. Wspaniały koncert. Love Me Like There's No Tomorrow. Koncert z Rio.
Odkrywam to aturi po prostu na nowo. To jest roślina, która mnie zadziwia za każdym razem, jak tam idę i ją oglądam. Po pierwsze, no wiesz, te listki, które się składają do spania. Zupełnie inaczej niż większość roślin, które żyje na świecie. No te mini mikrolistki, które tańczą w temp głosu czy jakiejś muzyki. No to jest po prostu niesamowite. No, niestety są niezwykle chimeryczne, mają charakter, są po prostu no, bardzo wymagające. Trochę trzeba było poczytać i się, że tak powiem, podszkolić, żeby je można było hodować, ale wydaje mi się, że jest okej. Myślę, że im też pasuje. No i mam nadzieję, że do września będą wyglądały kapitalnie.
Wiem, że potrzebują czasu. Niekiedy reagują dopiero po kilku minutach. Nawet Denver.
Małgorzacie brakuje cierpliwości, zaczyna się łamać. To może źle wpłynąć na morale zespołu.